I love ziemia.
Ja mam wesołą ziemię.
No bo niektórzy palą i niszczą tą ziemię.
Też mam kran z wodą i go przekreśliłem, dlatego że nie może się non stop lać wodę.
Ziemia z wodą i z wyspami i krajami.
Będą albo wędrować koło szkoły, albo gdzieś je umieścimy.
Na drugim kamyczku są drzewa, które sobie rosną w świętym spokoju.
Było to dla nich też wyzwanie, bo jednak malowanie na kamieniu wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało, bo kamień ma inną strukturę niż kartka, no i jednak tutaj też to uczy cierpliwości.
Potrzeby naszego środowiska są tak ogromne, że w naszej szkole wychodzimy poza przedmioty. Bardzo dbamy o to, żeby nasza młodzież brała udział we wszelkiego rodzaju akcjach o charakterze ekologicznym.
Nikola i brawo! Jak masz na imię? Witalina. Siądziesz sobie tutaj, to jest taki multimetr. Jest ile? 16. 16 stopni. I teraz wróćcie do 10 stopni. A ja ci już zabieram słońce, dzięki ci bardzo. Młodzież dowiedziała się, co to jest OZE i dlaczego to jest takie ważne dla naszego kraju.
W ostatnim czasie uczniowie wykonali modele z wykorzystaniem baterii solarnych. Takie warsztaty również rozwijają moje zainteresowania, ponieważ jestem nauczycielem geografii.
Tutaj nie mamy jeszcze takiej dużej temperatury w maju, jak lipiec, sierpień, czerwiec. Panele się bardziej nagrzewają. I pomimo tego, że słońce świetnie operuje, ale też dobrze operuje już w maju.
Dział Edukacji Ekologicznej działający właśnie przy Zakładzie Gospodarki Odpadami tą edukację ekologiczną prowadzi na różnych polach i w różnych kategoriach wiekowych. Spotkania wyjazdowe do placówek szkolnych, ale także gościmy tutaj na terenie ścieżki edukacyjnej, która już od wielu lat tutaj działa przy Zakładzie Gospodarki Odpadami. Uczniowie szkół ponadpodstawowych mieli za zadanie wykonać wędrujący kamyk, który nawiązywałby do tematyki związanej z ekologią.
Tutaj się pochylamy nad pracami konkursowymi we wszystkich kategoriach wiekowych. To są energetyczne kamyki, wędrujące kamyki, które zawierają na sobie ekoprzesłania po to, żeby edukować nie tylko tych, którzy brali udział w konkursie, ale tych, którzy te kamyczki znajdą w przestrzeni publicznej.